Witajcie, z tej strony Bartex i
Wielki Tata, siemanko, kolejnym odcinku z gry.
Brawl Stars. Dzisiaj będziemy grali boskimi skinami, czyli teraz są nowe skiny boskie.
Tak, jest taki jakby z Olimpu. Mamy tak samo możliwość Ems, jakąś boską, taką chyba bogini z tymi takimi warkoczami. Wiecie, o co chodzi.
Ber jeszcze do kupienia za 85 zł.
Patrzcie, mam promocję za 17,99 plus Google Play za 8 zł i za 9,99 mogę mieć karnet wraz z skinami fajnymi. To jest Ems?
Tak.
Ems. I to jest taka hydra, która odrastają głowy, jak się utnie, albo po prostu taka osoba, która zamraża wzrokiem. Już nie pamiętam, o co chodzi, ale głównie chodzi o to, że chcemy sobie kupić postać specjalną, czyli boską, czyli bogiem.
Czyli Kordel.
To jest bóg taki chyba jak Zeus?
Odych.
Odyn.
Odyn.
Odyn. Bo jest Odyn Cordeliusz, masz rację, Bartek. A ty masz... A Bartek będzie miał, wiecie, tylko go zaraz zobaczycie, bo kupiorek czy kupuje. Kupujemy oczywiście i mamy Odyna.
Odyn Cordelius. W sumie fajny ten skin, mi się podoba. Pod względem tej ładności.
Ładności. Gdzie go mam, Bartek? Muszę go zaraz znaleźć, żebyśmy mogli sobie...
W rzadkości legendarnej.
A ja już nigdy nie wiem, jaka to jest, dlatego sobie spokojnie znajdę. Na samym końcu mamy Odyna. Biorę, wybierz. Mamy i Bartek jest... Kim?
I nie wiem.
Dionizosem.
Dionizo.
Gościu, który produkuje wino. Taki gościu, co wino produkował. Kto wie, to niech sobie sprawdzi. Dionizos to taki bóg od wina, obfitości, a Odyn to Odyn. I tyle. Gramy w duo. Mapkę taką dość pokręconą w starcie. Bijatyka pod skałą, czyli boska bijatyka pod skałą, przetrwań na arenie. I jedziemy, proszę Państwa.
Teraz zaczęliśmy wbijać rankingowe, a na początku sezonu, więc ciężko. Już wbiliśmy diamenta.
Mamy diamenta, ale dużo było takie 50-50. Raz wygraliśmy, raz przegraliśmy, raz nasza osoba współpracująca stała sobie, nic nie robiła. Ale teraz już to my omijamy i mamy na odcinku, proszę Państwa, Odyna i Dionizosa. Ja sobie łapię szybko jakieś kubki, żebyśmy mogli coś tam podziałać.
Ja biorę tego dolnego.
Idziemy w prawo, Bartek, może będzie jakiś power cube leżał, nie ma nic. I nie wiem, kitramy się w krzakach, uciekamy.
Nie, na Amber. Albo nie, bo ona za mocna.
Nie, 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 ty to masz mnie tutaj asekurować, doładuj sobie życie. Ja sobie biorę ulta. I teraz ładuję sobie przy okazji mój super atak.
Dostała.
Ale ona ucieknie fajnie, patrz, już pod kątem to robi. On się już mówi gratki, gratki, gratki. A mi się ekran przekręcił, bo trzeba zmieniać ekran.
Żebyś nie kręcił. Widzieliście to nas niespecjalnie. Dionizos dostał. Kruk jest ten. Penny tak samo. Penny uważaj, bo Penny przebija przez dwa i zadaje drugiej osobie jeszcze więcej obrażeń. U góry jest... Nie, nie, nie bądźmy na środku. Chodź do góry. Po lewej masz typa. Po lewej typa. Tak, Bartek.
To jest ciężkie do grania.
Ja muszę załadować sobie ulta i czekamy.
Amber. Góra. Mamy ją w sobie.
A.
Ja bym uciekał.
Nie, czekaj, czekaj.
Pod względem właśnie tego.
Ale dostałem. Uciekaj. Dobra. Trzecia. Bartek, masz 0.
1 plus.
1 plus, nie jest źle. I patrzcie, mamy za bijatykę. I jedziemy dalej, proszę Państwa.
Przyciszyć trochę. Przyciszyć jedną.
<laughs> Dobra, jedziemy.
<laughs> Kto zrobił screena.
Zrobiłem screena, zrobiłem, przyciszyłem, zrobiłem wszystko, oprócz tego, co trzeba. I kolejny mecz. Odcinek drugi. Mamy Dobra, ty idź na te skrzynki dolą, ja idę na te po prawo.
Próba druga.
Już wyłapuję. Mam. Żeśmy chociaż mieli 4 cuby. Uważaj na koty.
Będziemy mieli.
Był jakiś kot?
1.
Czy o jeden za dużo? Szybko, szybko. Nie. Hank.
Zdążymy, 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 zdążymy.
Do tyłu. Biorę górę.
Góra.
I uciekamy. Uciekamy, uciekamy, uciekamy. Teraz trzeba to skitrać się, bo to jest 5. Ja będę miał podświetlenie, czyli teraz kogoś w krzakach nie ma. Mamy cuba, mamy 7 power cube'ów, więc już jesteśmy dość mocarni. Bartek już wtedy może mocno zadawać obrażenia. Jest pan P.
6000 obrażeń. Gitara. Zginie? Nie, nie zginie. Mamy 10 power cube'ów.
Mamy cię. We got you. Dobra. Uciekaj!
<laughs>
Ale zakręciło mu się w głowie. Aż napił się i patrz. Odżył. A, sączy sobie z napoczki.
16 ranga, tutaj 11. Klasa.
Kurczę, bo to jest boski odcinek, proszę Państwa. Odyn, Dionizos.
Więc w ogóle ten sezon jest odynowski.
Boski.
Boski.
Tylko najgorsze, że to jest Olimp pokazany jakby u góry.
Otwieramy jeden szybki.
Rzadki. I blinki.
Blinki, blinki.
Jak to?
I bliżej kota.
Mamy prawie.
Co pipi?
Ostatnia gra i będziemy.
Myśleć co dalej, bo niedługo wakacje się zbliżają.
Co?
Jak wakacje się zbliżają, czyli wyjazd wakacyjny, proszę Państwa. Bartek na wakacje będzie wyjeżdżał, nagrywamy odcinki. Może Wielki Tata coś nagra, ale tak zobaczymy, czy będzie mu się chciało, ale to pewnie tylko z gry takiej SB.
To może nagrać bez głosu.
Bez głosu i winy wszystkie.
Ta.
<laughs> Czyli dużo tego nie będzie.
Czyli.
Będzie krótki short. 3 sekundy. Dobra, mamy ten. Kurczę, poszedłbym na dół. Dobra, już za późno. Jedziemy na dół. Ktoś tu był. Podwójnie ktoś tu był.
Rico, Rico, Rico.
Do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu. Uciekaj.
Nie, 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 nie.
Uciekaj. Uciekaj, bo cię tamta weźmie. Po co to ryzykować, Bartek? Ona cię będzie zakażała i cię Rico może przestrzelić.
Jak tata, nie, nie gin.
Nie. Idę go wziąć. Ty stej, ja stej. Mamy to.
Ja załatwiłem gościa.
Uwaga na wariata.
Patrząc na ekran, <laughs> zabiłem gościa.
Ja uciekam. Uciekam, uciekam do krzaków, Bartek, bo mnie tam gościu pocisnął. Chyba żyjesz? Żyjesz. Ja jestem w krzakach. Uwaga na Berego. Bery to jest...
Berry.
Bery to jest jednorożec, który ma loda na głowie. O, mamy tą zwariowaną szybką panią, uważaj. Ja jestem od pilnowania ciebie. Załaduj sobie życie.
Szybko, szybko, szybko.
Mamy strefę. Załaduj życie.
Wiedziałem, u góry jest Loma, Loma. Mocnego Loma.
Uciekaj. Żeby znowu nie było trzecie miejsce. Rozwal tego Berego.
No już wkurzał.
1 sekunda. Jestem, ja będę blokował.
Loma.
Pięknie, idę po te kuby do tyłu. Dobra, zginąłem.
Może to ugram.
Ale dostał. Ale to było dobre. Dawaj, Bartek, jest. Rozwal go. 3, 2 sekundy. Idę. Idę na drania.
Pomocy! <laughs> No zgeda.
A kurczę, jest.
Co ja zrobiłem?
Co, ale to było dobre.
Gdybym tylko tej... Nie wiem, jak się nazywa.
Co?
Ta pani.
Ja nie pamiętam.
Chyba Jack, nie.
Nie. Nieważne.
Bell.
Nie.
Za dużo tych postaci już jest.
Meg.
Meg. Dobra, mamy to. Coś tam wpadło. Jakiś punkt delikatny.
Nie wiem, jak wam się podobał ten odcinek.
Na koniec mamy odcinka
Starr drop. Dwa starr drop w tym odcinku.
3. W tym jeden twój. Blinki, blinki. I tyle.
Zostawcie łapkę w górę, suba i komentarz.
I komentarz. I do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Widzimy się w kolejnym odcinku.
Heja.